Tak Janachowska przyjechała po ziemniaki. Biedy ma. Zobaczcie tylko te zdjęcia. Uwielbia dobre i drogie samochody, ale nie cierpi sama robić zakupów. Gdy jednak trzeba kupić coś na obiad dla trzyletniego synka Christophera. Izabela Janachowska, trzydzieści sześć litrów, nie zastanawia ani chwili, tylko wsiada w swojego wartego milion złotych bentleya i zasuwa do warzywniaka po ziemniaki. Izabela Janachowska sławę zyskała dzięki tańcowi z gwiazdami. Jednak mimo wielu sukcesów na parkiecie, ze względu na kontuzję kolana musiała zrezygnować z wyczynowego tańca. Potrafiła się jednak szybko i udanie przebranżowić przygotowania do ślubu z biznesmenem Krzysztofem Jabłońskim w dwa tysiące czternastym roku. Zainspirowały ją do wejścia w branżę ślubną. Założyła bloga, a potem prowadziła kolejne programy o weselnej tematyce. Dziś jest gwiazdą Polsatu, właścicielką firmy i majętną kobietą, a że jej ukochany ma słabość do luksusowych aut, ona sama jeździ cackami wartymi fortunę. Uczucie między Janachowską i Krzysztofa Jabłońskim nie zapłonęło nagle. Dziś ukochany ją rozpieszcza ją i daje jej wolność. Jak się poznali? Janachowska wozi się nie tylko Bentleyem, ale też autami takich prestiżowych marek jak Mercedes Maybach czy nawet Rolls-Royce. Ostatnio bryką za ponad milion złotych podjechała po ziemniaki. W puchowej kurtce i sportowych butach szybko zapakowała w warzywniaku kartofle do torebki i ruszyła załatwiać kolejne sprawunki. Nam zdradziła, że mimo dobrego auta, którym może wygodnie wszędzie podjechać, za zakupami nie przepada. Przyznam, że nie lubię robić zakupów i ich nie robię, ale bycie mamą zobowiązuje. Jesteśmy właśnie w trakcie przeprowadzki do nowego mieszkania i od kilku dni żyjemy na walizkach. W nowym domu wciąż nie ma nic do jedzenia, mówi nam Iza. Janachowska dwoi się i troi, żeby sprostać obowiązkom macierzyńskim. Zrobiłam synkowi kotleciki i okazało się, że nie ma ziemniaków, a dziecku obiad trzeba zrobić. To jest priorytetowe. Nie fruwam nad ziemią. Jestem normalną mamą, śmieje się ślubna ekspertka i zdradza nam, jak wyglądają zakupy w jej domu. Na co dzień zakupy robię przez internet. Jest szybko, nie tracę czasu, nie dźwigam. Wszystko przywiozą pod drzwi. Zazwyczaj robię od razu duże zakupy, więc gdybym sama to miała nosić, to by mi kręgosłup siadł. Jednak takie rzeczy jak warzywa, owoce, no i może mięso często kupujemy sami w okolicznych sklepach, wyjaśniła Iza. A Z. H T T P S dwukropek, slash kreska slash, w w w kropka fakt kropka p l plotki. Izabela Janachowska sprzedaje apartament, cena i wnętrza zwalaja z Nokia dziewięćdziesiąt cztery D V C.